Cześć! Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie włoskiemu blenderowi Vela marki Bugatti i domowemu serkowi, który każdy może przygotować dosłownie w 1,5 minuty. Serek będzie zdrowy, bez dodatków, bez polepszaczy, bez konserwantów. Kilka słów o tym kuchennym brutalu. Włoska marka Bugatti zaprojektowała na nowo dzbanek blendera. Teraz już nie jest szklany, tak jak było to kiedyś. Jest ze specjalnego, bezpiecznego tworzywa i połączenia szkła. Oczywiście nie ma żadnych BPA, żadnych sztucznych barwników, żadnych chemicznych substancji. Ten blender mogą wykorzystywać kobiety w ciąży, dzieci, a nawet osoby starsze. Kielich blendera można ustawiać w różnych pozycjach, tak że każdy, zarówno prawo i leworęczny, znajdzie odpowiednią pozycję dla siebie. Włoski blender Bugatti Vela ma aż 4 prędkości. Na najwyższej ostrza obracają się z prędkością 20 tysięcy obrotów na minutę. No faktycznie sporo. Dodatkowo na panelu jest funkcja pulsacyjna i funkcja kruszenia lodu. Do domowego serka wystarczy nam nieco szczypiorku. Potrzebujemy kilka rzodkiewek. No i zaczynamy to, co lubią tygrysy najbardziej, czyli serek. Wrzucamy do blendera, dodajemy parę rzodkiewek, też pociętych, posiekany szczypiorek. Do tego jedną, dwie łyżki kefiru, odrobina brązowego cukru, ale tak naprawdę niedużo, nieco kwasku cytrynowego albo soku z cytryny, odrobina soli, nieco pieprzu. Tego akurat dodaję trochę więcej, bo lubię pikantne serki. Ok, i zaczynamy. Jak widzieliście, chwila, moment i serek jest gotowy. Pozostaje nam go jedynie przełożyć do miseczki. W kilka chwil w tym blenderze można zrobić taki pychotkowy serek. Blender zrobił, co do niego należało, jest już umyty i wysuszony. Popatrzcie, jak prosto się go składa. Stopkę z ostrzami montujemy od spodu. Przekręcamy. Tutaj jest taki malutki zaczep. Kiedy się to zatrzaśnie, jest już wszystko w porządku. Kielich wkładamy, pokryweczkę i to wszystko.